A skąd wiesz, gdzie dostała? Na ręku. Masz zdjęcie? Mam zdjęcie. No ja już mówię, to jest to. Pytanie następne. Czy ona będzie chora? Bo my się tego boimy. On nie wie, no ludzie nie wiedzą, tak?
Tak, ludzie zawsze sobie coś...
Czy coś będzie, czy ona umrze, tak? Czy to jest jakiś... Ja mówię, słuchaj stary, to jest coś takiego, co ja tym się zajmuję już od tylu lat i po prostu nic z tym kobietom nie ma, nic nie dolega. To znika bez... Ale jak to zniknie, jak to jest takie... Ja mówię, zobaczysz, to zniknie po prostu... I tak znikło po 2 tygodniach mniej więcej. Różnie to bywa, bo teraz w Radomiu tej pani znikło po kilku dniach. Czyli to nie jest taka reguła, ale też tak znikło, wiesz, jest, nie ma, tak?
Mhm.
Już mieliśmy jechać, żeby ją nagrywać na mikroskop też. W każdym razie też się tak zastanawiałem. No zobacz, Polsat to nie jest taka firma, wiesz, tak, ale ja pracuję w studiu i w tym studiu dwie osoby mają znaki.
Krzak, <laughs> krótko mówiąc, mała firma.
On i jeszcze jedna osoba. Potem. No wiesz, to naprawdę jest niebywałe. I są do tych... Miałem takie, wiesz, chwile takie, że może, kurczę, ja te znaki jakoś mam coś, że coś mi chcą powiedzieć, bo ja w tej chwili jestem jedynym człowiekiem na ziemi, który się tym zajmuje.
Czy chcą ci coś powiedzieć na przykład.